Stulecie odzyskania niepodległości. W tym roku będziemy wracać wielokrotnie do tych wydarzeń sprzed stu lat, kiedy nasza ojczyzna odzyskała Pomorze. Dla nas zaślubiny Polski z morzem dziesiątego lutego to było otwarcie karty jubileuszowej i musimy pamiętać o tym, że rodzące się czy odradzające się państwo polskie to był proces, o którym warto wspominać w różnych sytuacjach społecznych, publicznych. Przypominamy, że Kaszuby Północne, ten skrawek Prus Królewskich, kiedy powrócił do Rzeczpospolitej, ten czas Rzeczpospolitej to był ważny czas dla naszej ojczyzny. To było ponowne konstytuowanie się narodu polskiego. I tutaj od stulecia przypominanie tego faktu powrotu Polski nad Bałtyk trwało i ma swoje miejsce. A zatem wystawa historyczna na zamku w Krokowej. Zapraszamy w czerwcu na zapoznanie się z tą wystawą.